Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is The Pirate Caraibean Hunt i witam was chyba w 25, albo 6, albo 7 odcinku, nie wiem który, 20 który, ale to nie jest istotne. Co, zanim zacznę gadać, to co, pamiętajcie dać łapkę w górę, subika na kanale i ogólnie co? Dzisiaj sytuacja przedstawia się tak. Potrzebujemy pieniążki, żeby zarobić, tak? I ogólnie, żeby zarobić, potrzebujemy, żeby zarobić na mapę wybrzeży Meksyku. I potrzebujemy, no, dosyć sporo pieniążków, tak? I na razie mój stan konta jest taki trochę średni. I tak, ogólnie na to są różne, że tak to nazwę, sposoby, żeby pieniążki ogólnie ogarniać sobie. Pierwszy to jest handel, który właśnie troszeczkę dokonam. Zrobię trochę handel, żeby coś zarobić. Kolejny sposób to jest ataki na miasta, które bardzo lubię, są fajne, bo można też se postrzelać i w ogóle jest spoko. I dostajemy za każde miasto 5000 tak jakby okupu, więc to jest w miarę spoko, ale no jeden minus jest taki, że niestety, ale mamy też wtedy wydatki, bo wiadomo, załoga, w ogóle utrzymanie statku, amunicję trzeba dokupić, naprawić statek, więc z tego 5000 wychodzi, że zysk mamy, nawet w sumie ciężko mi oszacować ile, ale no nie jest to duży zysk, więc jest to najmniej opłacalne. No i jeszcze mamy otwarty świat, mamy mapy skarbów i w ogóle, więc myślę, że no. I dzisiaj będziemy korzystali z tej opcji środkowej, numer 2, czyli będziemy atakowali znowu port. Bo mówię na razie port, bo nie wiem jeszcze dokładnie, no chyba że ten odcinek będzie dłuższy, ale postaram się, żeby był taki dłuższy niż zawsze, ale żeby nie był za długi. Nie miałem powiedzieć, a się zagadałem. Tak jak mówiłem, zrobiłem własne malowanie. Pinka ma takie malowanie. Burza ma takie malowanie. I okręt liniowy ma takie malowanie. Zacząłem też nazwy zmieniać. No bo mamy już takie pierwsze klasy, to myślę, że te pierwsze klasy będziemy tylko już ulepszać i będziemy mieli takie statki, wiecie, już na stałe. Jeszcze może myślę, że takie dwa? Nie wiem, 3, 4. Muszę zobaczyć. Umiejętność... Oj, przepraszam. Niszczyciel. Nie, ja chciałem... Kapitan. Naucz się, jak dawać swym ludziom stałe dodatkowe korzyści.
Dzięki czemu to nie jest to niższy żołd, to jest opłata. Wilk morski to... A w trakcie rejsu ze 6 do 7 węzłów, dzięki czemu rejs będzie o 40% szybszy. Żeglarz? Z portami z 5 do 6 węzłów. Przewoźnik, szmugler, handlowiec. Nie pamiętam, ale tutaj gdzieś mieliśmy bombardier? Nie. Korsarz. No. Nie, no kurde. Ale nie pamiętam, ile możemy mieć na maksymalnie statków, ale to nie jest... 4 na pewno możemy mieć. A 5, 6, nie wiem, ile na maksa jest. Nie wiem, czy nie 6 nawet statków. Zlecenie gubernatora Galeon Jung. No dobra, możemy płynąć. Może coś nam się uda ugrać z tego. I widzę, że mamy dosyć sporo statków, ale są to junki, junk, nie wiem, czy tak się odmienia, jung, junki, te takie chińskie statki, albo japońskie, to one są, no takie powiedzmy, takie średnie. W porównaniu do naszych statków klasy pierwszej, to one są już tak szczerze słabe. Na początek, jakbym miał na początku taki statek, to myślę, że byłbym zadowolony, ale nigdy grając tą grę nie miałem takiego statku, więc nie wiem. Nie wiem, jak to jest pływać takim statkiem. Myślę, że moi sobie na spokojnie poradzą z trzema tymi statkami, jeden zaraz zatonie. A my udajemy się na tego galeona, bo on ewidentnie coś przewozi, albo jest jakiś ważniejszy statek, albo tamci eskortowali jego ewidentnie. Bo widać, że on tutaj jest, widzowie, taki trochę poza walką i w ogóle. Kurde, ale ty się tam wolno pływasz, kurde. O, działa to, bo se zbindowałem klawisze G, G, G. Zastanawiam się, czy nie dać sobie automatycznego strzału, ale to by tak trochę grę mi pogorszyło. Ale w sumie tak myślę, tyle grałem bez, to może teraz zrobię automatyczny strzał. Nie wiem, automatyczny strzał jest spoko, jak ma się taki właśnie duży statek już. No to myślę, że ta pierwsza klasa już jest chyba na tyle duża, że mogę sobie zrobić ten automatyczny strzał. Nie wiem, czy wam mówiłem, zastanawiam się, czy będę tym kaplerem całym, czy jak to tam się nazywa, no w służbie Holandii. To tak sobie myślałem i nie wiem, czy tego po prostu nie porzucić i zostać piratem, niezależnym piratem, tak. No wtedy byśmy nie mieli takich misji teraz właśnie jak ta.
No i nie wiem. No i ogólnie reputacja nam się pogorszy, bo zrezygnujemy, ale chyba nie uznają nas od razu, że jesteśmy takim, wiecie, piratem, tylko będziemy mieli coś przykładowo żeglarz, zwykły kosz do kowania, czy coś takiego. Dobra, atakuj, kurde, lecimy na nich. Co wam tak słabo idzie, kurde? Co oni was tak robią? Panie, co ty? Że oni cię tak robią? Ile to ma dział taki Jung? Coś tam ma, ale żeby aż tyle? Żeby cię chłop robił jak chce? Dobra, kurde, pięknie, jeden zatopiony, kolejny. A tam nie wiem, co się dzieje. Ten chyba tylko został. Nie? Jeszcze muzyka się nie zmieniła. Aha. Fajnie, on tu zatonął i towary się zrespiły tam. Gdzie ja takim wielkim statkiem tam wpłynę? Jedynie tym galeonem mogę spróbować. Gdzie on jest? Stój. No, miałem przed chwilą. Jedynie co to mogę galeonem spróbować tam wpłynąć, bo galeon jest mniejszy, ale on nie ma pewnie tego ulepszenia płytkiej miedzizny, czy jak to się nazywa. I to ulepszenie pozwala po prostu, że kadłub wam się nie będzie uszkadzał, jak pływacie na taką mieliznę. No i ta gra niestety, akurat to mi się nie podoba, nie da się utknąć na mieliźnie, a szkoda. Fajnie by było, chociaż nie wiem, jakbym miał taki statek wtedy uratować. Jakbym wpłynął na, wiecie, tam gdzie jest takie, no płycej, o właśnie, i mamy takie te rakadłów tracę. O. Dobra, lecimy tutaj, do tej zatoki wpłynęliśmy. Towar. Nie wiem, o co w tym chodzi, że tu pisze towar. Aha, towar, że tutaj towary na falach, okej. Kurde. Serio? Ja tu nie mam... Serio, ja tu mam na maksa ładownię? Ja cię pierdzielę, dobra. A wy co się opierdzielacie tak? Co on was tak robi? Halo? Co on was tak porabia wręcz? Dobra, zwycięstwo nareszcie. Pokonaliśmy tego. No, mamy tam galeona. Tam stoi. Widać maszty. Halo, było widać przed chwilą, nie widać. Teraz, bo mgła jest, może z bocianiego by było widać, ale... O, stoi. Holenderskie te. Dobra, płyniemy do fortu. Do miasta. Zrekrutować zało. Aha. Nikt mnie nie lubi, nie chcą mnie. Nie chcą na pince służyć, to kurde nie.
To tam są drzwi czy coś. Beczki z prochem. Kto tego używa? Olej. Po co mi olej na okręcie? Nie wiem, czy moja załoga coś smaży, jak już to nie wiem, co oni tam. Raczej chlebcio jedzą i nie wiem, co tam jeszcze. Jak to, kapustę kiszoną, żeby szkorbutu nie dostać. No. Żeby nie zachorować na szkorbut, o tak. Dobra, ogólnie to załogę. Aha. Kuryny. Aha, 80 marynarzy. To kurde naraz sprzedaję to, bo się wkurzyłem. Dobra. Jedziemy, płyniemy tu. I trochę pohandlujemy, jednak widzowie, zmieniłem zdanie. I myślę, że trzeba ogólnie o rum. Rum, dobry, dobry rum. Nie wiem, co ja mówię, no nie mówcie, że... Dobra, to wiecie jak to się... Aha. No nie, no, tu nie ma sklepu. Co ja mam teraz zrobić? No i kurde nara. No i mam trochę słaby stan osobowy załogi, ale... Dobra. Czego tam kupcy chcą, nie wiem. O, monety, monety, kurde. Jak tu zarobić? Tu co, magazynu nie ma? Aha, zapomniałem, to ta osada, gdzie nic nie mam. No znowu dzień wypłaty i wam nie mogę zapłacić, no nie no. Co to ma być? Jak ja już nie mogę pływać normalnie. Nie, dobra, wiecie co, ja płynę tu i to jest totalna porażka. Ja nie wiem zarobić, a nie nie zarobić, kurde. Dobra, jak tak dalej będzie, to kurde ja biorę ogólnie... Jak tak dalej będzie, to ja nie będę tymi wszystkimi okrętami pływał, tylko liniowym se popłyniemy. Halo, tym też. Tym głównym też pinka też na razie cumuję. Weź tu załogę pierdzielni i... Dobra, uff, wypłaciłem. Całe szczęście. Płyniemy teraz na wyspę Diabła. Diabła. A tu nic nie ma na wyspie Diabła. Ja cię, ile wy złota chcecie? Kurde. O, dobra, zapomniałem, że tutaj mam osadę ogólnie tak zwaną tortugę. Tortugę, tak. O. Tortuga. Nassau. Tutaj nic nie było. Tutaj chyba się nie opłaca płynąć ogólnie. Tutaj nic nie ma, to tutaj nawet nikt nie atakuje. Tu jest bardzo spokojnie, tutaj bida jest ogólnie, nawet magazynu nie ma, więc no. Więc no. No to tak trochę średnio, nie wiem, otwarty świat se tu damy.
Aha, co to za wyspa? Tego nie wie nikt. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie ciekawego. 45 rum. Co wy rumu chcecie? Rum można wydać załodze w trakcie walki, aby zwiększyła jej odwagę, o szybkość ataku wzrasta o 10%, a siła podczas abordażu o 15. O ty, a jak mam im dać rum? No klikam i się nic nie dzieje. Bawełna, powszechny karaibski towar. Enemy? Gdzie enemy? A tam catch. O, towary jakieś są. A niech się biją. Chociaż pomożemy temu Holendrowi. Ja myślę, żeby se poradził na spokojnie, ale dobra. Trzy bawełny. Dobra, to ci pomożemy, kolego. Jak cię goni ten pierdzielnik, to starana go pukniemy i będzie po nim. Pomożemy ci. Ogólnie, pomożemy mu. O tak, weź go tu odwróć. Weź go tu odwróć, panie, weź go, weź go tu. Ja cię puknę, tak kurde, nie wiem cię walnąć. No kurde, i wszystko wodę, nie, pierdzielę tam. Radź se sam, panie, ja go trochę tak kadłub mu zniszczyłem, to wiesz. Radź se sam, kurde. Popłynął, spierdzielił. Catch. Ale dostał bombę, kurde, ode mnie. O, znowu towary. Mieliśmy atakować miasta, ale ogólnie ale myślę, że teraz mam taki słaby stan osób załogi i w ogóle taka trochę bida, to myślę, że ej, a co będzie, jak zaatakuje statek holenderski w sumie? Teraz tak sobie pomyślałem. Fish 2. A gdzie jest jedynka, jak to jest dwójka? Dobra, nieważne. Płyniemy na... Dobra, to nie wiem. Płyniemy ogólnie na... Gdzie my jesteśmy jeszcze nie... O, i tak popłyniemy, tak siup. Tak, płyniemy teraz otwartym morzem. To muszę płynąć na... Jak to tam było? S. To muszę płynąć na S ogólnie, o. O właśnie, tak muszę płynąć. Gdzie ship? Statek wielorybniczy, barka. A to tam jest jakiś Holender gdzieś? Jest statek wielorybniczy i barka. O, <laughs> dobra, swoją barkę. Dobra, nie, nieważne widzowie, mi ogólnie odwala. Ej, zastanawiam się, gdzie ta strzała niebieska prowadzi. Nie wiem, co ta strzała pokazuje, czy to jest, nie wiem, wiatr? Że teraz płynę pod wiatr, czy jak to tam? Nie wiem tak szczerze. Gdzie ta niebieska strzała wskazuje, ale ona jest wszędzie. To jest podejrzana strzała.
Bo zawsze jak jesteś na morzu, to ona ci pokazuje, wiesz, kurde. A najgorzej jak płyniesz w przeciwnym kierunku. Nie wiem, co ta strzałka pokazuje, czy to gdzie wiatr, czy jak to. Nie wiem w sumie, jak tam fizyka tej gry jest i w ogóle. Ale w sumie, gdyby nie ta strzałka, to nie wiem, jak tutaj inaczej zauważyć, jak wiatr wieje. Żeby, o, ty tratwa jakaś. O, to co gdzieś tam biją, to mnie gdzie ta tratwa była? Dobra, zauważyłem. Zauważyłem, rozbitkowie. Rozbitek uratowany, zapłacił 15 monet i dołączył do naszej załogi. Nie wiem, za co zapłacił 15 monet, ale okej. Rozbitek. Hi, hi. Dobra, płyniemy. O. A, i przepraszam. A, no, kurde, kichło mi się. Tak. Tak. Dobra. Myślę, że nie będę wam, widzowie, przedłużał. Przynudzał. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Elo.